Gołąbki suszy, piana musi być. Witam serdecznie wszystkich widzów. Dzisiejszy filmik w szczególności dla młodych hodowców, bo jest wiele pytań od hodowców, którzy nie mają zielonego pojęcia, jak do tego sezonu przystąpić, jak te gołębki rozewrzeć na wdowieństwo i tak dalej. Więc dzisiaj będzie właśnie troszkę o metodzie lotowania, przynajmniej jak to u mnie wygląda. Więc pierwsza rzecz, u mnie wszystkie młode zostały z gniazd wyrzucone. Nie ma w gniazdach młodych, ponieważ młode zostały zrzucone na ziemi, no chyba że jakiś sobie młody powrócił do gniazda. I tam jest jeden taki mniejszy. Wszystkie młode zostały podrzucone na ziemię, są w tych dziurach, siedzą na miskach. I one już tak, po pierwsze uczą się same jeść. To jest jeden plus, bo jak stare idą na oblot, to one już sobie łażą i szukają miejsca do zjedzenia. Minusek jest taki, że czasami jakiś młody trochę po głowie dostanie. I też takie bywają przypadki, że te stare, jak zajdzie tam, gdzie nie powinien, to dostanie po głowie. No minusy zawsze też muszą być. Ale to też chyba nie większy minus niż jakby w gniazdach. Też stare się pchają i gdzieś tam mogą pobić takiego młodziaka. Także po pierwsze one się uczą dziobać. Po pierwsze... Co? Widać efekty wywózek w mrozy. Hodowcy wywożą, pogody nie ma i gołąbek sobie zbiera, i to dwulatek. Niestety to już drugi, bo tam połowy gdzieś chodzi. Także wracając do tematu, musiałem przerwać. One szukają swoich młodych, ale potem schodzą na ziemię i na ziemi, a tam po prostu wszystkie młodziaki sobie elegancko siedzą.
Plus tego wszystkiego jest taki, że jak młode się odkłada, czy ktoś przyjedzie sobie jakieś na przykład zabrać, to rodzice karmią wszystkie pozostałe i nie jest problemem też te młodsze, bo te stracą się te większe, to one karmią nie swoje, te młodsze, które też spokojnie dorastają. Zwykle na taki przedział zawsze jakiś delikwent zostaje najmłodszy, potem wszystkie za nim chodzą, żeby go nakarmić i nie ma z tym najmniejszego problemu. O, tutaj czy te młodsze też sobie siedzą tam sobie w trójkę. Wszystko się ładnie gdzieś tam pochowało. No i powoli, powoli się gołąbki szykują do sezonu. No ja zacząłem obloty, żeby robię te obloty wszystkim gołąbkom, więc po prostu je wyganiam. Po prostu je na oblot wyganiam, żeby wyskoczyły. O, tam jak to ma na jajkach siedzi, o, to wypadł ręcznie. I najbardziej się boję o te młode, żeby mi nie wyskakiwały. No. Zimno jest jak diabli. Zima nam wróciła. Idą ostatnie lenie. Zostało coś gdzieś. Chodzik tam jest. Jeszcze jednego nie zrzuciłem, też go zrzucimy na ziemię. O, zapomniałem, jak widać.
Idź do ekipki. A, tu jeszcze. O. Jeden. Jedne. Potem same z jajek już schodzą i idą. Wszystko wyrzucone. I latają. Mgła jakaś siada. Zimno jak diabli. Ostro się nie łapie. Zimno, mgła się robi. Ale wszystko chyba w powietrzu jest. A i tak sobie polatają, ile będą chciały. Taki zygzak. Co tam mają jastrzębia? Ale idą zygzakiem. Mgła się robi, no. Najlepsze jest te uciekające przedszkole domowe. O. Rudzielec. No i może w drugą stronę będzie lepiej go widać. O, będzie lepsze światło pewnie. Rudy. Ceglasto rudy. Nakrapiany rudy jest. To jest z rudej. Ma skrzydełko fajne. Z rudej Iwan Luna. To jest przyjemny czas sobie takie młodziaki oglądać. O, wylądowały i się zerwały. Strasznie nerwowo latają. Jak już tak latają wysoko i fajnie, no to jest przyjemnie patrzeć na nie. Jak tak nerwowo startują, lądują, to średnio mi się to podoba. O, jaki rudzielec. Idź, bo ten jeszcze Tu kolejny rudy. Mówiłem, że trzeba rudych ze świeczką szukać, bo one wyglądały na niebieskie i nie są krwisto rude, tylko są takie nakrapiane rude, jasno. No ale są. To też są super. Tylko nie było od razu w gniazdach widać. Kolorek mają taki, że to nie widać, że to jest rudy. Wydaje się, że taki nakrapiany, zwykły. A jak się człowiek bliżej przejrzy, to są takie fajne rudzielce. A kilka takich wyszło rewelacyjnych. Samiczka. Piękne. I oko widać tu będzie piękne. Widać, one mają super, super oczy te gołębie. Tu z kolei samczyk. Połowy rudy. O, piękne młodziki. O, grubasek. Tak do weekendu majowego. A nie, nie wcześniej, nie do weekendu, nie. Wcześniej, za tydzień, 20. Tak jak mówiłem, na weekend majowy już będą te akurat trochę duże. To są te największe. Będą, ale z tych młodszych. Chociaż nie, no weekend majowy mamy ile? I takie są fajne, że już można je odkładać. Już można zabierać te gołąbki. Tu drugi z gniazda. Na pewno samczyk, bo jeszcze jest nieopierzony, a duży. Oj, nerwusek. Akurat siedział w celi. Siedział w celi. Dlatego się złapał, bo inne się pochowały tam pod celami. Nie chcę się pokazywać. Samczyk to będzie, bo jeszcze urośnie. Jeszcze czuć, że urośnie, to jeszcze jest wielkie. Będzie większy. To będzie taki wielki, fajny samczyk. O, tu niebieski, ale hodowca sobie po niego przyjedzie w weekend majowy. No i akurat dojdzie. On jest trochę młodszy i bardzo dobrze. Właśnie dzwonił, że dojedzie w weekend majowy. No chyba że pocztant wysyłki wznowi.
Kluseczki powyłaziły. Tam są wszystkie. O, od razu się chowają. I wszystkie schowane. O, jeden głos i żadnego nie ma. Tu se tak podziubywały. Tu to samo, ten nie wie, gdzie się schować, a tam domowe przedszkole. I tu też. O, jak wejdę, cyk, cyk, cyk. Pochowane. I mamy kolejny dzień. Gołąbki latają. Chciałem spojrzeć, bo wydawało mi się, że ich jest za dużo. No i faktycznie ojca się dołączyły. A tam co, jastrząb? Strasznie nerwowo latają swoją drogą. Takie wystraszone przez tego jastrzębia. Wydawało się, że powinien odpuścić jastrząb, a u ojca pozbierał. Co oblot, to straty. Piękny krajobraz. Pogoda taka no nieciekawa. Z jednej strony muszą się oblatywać, tylko ten sezon lotowy strasznie się szybko zbliża. O. No właśnie. Teraz są razem wszystkie. Takie serduszko zrobiły nawet. Zimno, dmucha. W końcu czas na to, żeby miło popatrzeć, jak latają. Ja co najmniej tydzień albo 2 tygodnie jestem spóźniony do sezonu. Podź, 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 podź. Podź, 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 Pać, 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 pać. Pać, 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 pać. Pać, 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 pać. Jaszcząb ojcu pozbierał gołębie i zauważyłem, że teraz czeka z wypuszczeniem swoich, aż ja puszczę, bo tak tata zawsze puścił trochę prędzej. To ja puszczałem, a teraz jak rano nie puścił, jak puściłem, to gdzie one idą? To potem puścił, teraz puściłem po południu, po pracy i widzę, że też wypuścił od razu. Czyli czeko, aż ja wypuszczę swoje. Ale jest gdzieś jaszcząb, bo one tak głupio idą. Jest oczywiście. Nie, to jest mewa. A strasznie nerwowo latają. O, teraz się dołączyły od ojca. I cisną razem. Wiatrzysko jest.